Rozświetlający dosyć naturalnie moim zdaniem. Czy dałam sobie rozświetlacz dzisiaj na policzki? Właśnie coś mi tak brakuje. Ale dobrze, że zauważyłam. Cześć kochani, witam Was serdecznie w ulubieńcach miesiąca czerwca. Dzisiaj mamy dokładnie 30 czerwca, czyli ostatni dzień miesiąca i to najlepszy moment na nagranie dla Was ulubieńców. Czekam dosłownie do ostatniej chwili tylko dlatego, że będę nudna, nie wiem, kiedy ten miesiąc zleciał. Działo się dużo w tym miesiącu, dużo pracy, dużo rzeczy domowych, dużo jakichś spotkań, wyjazdów i tak dalej, także miesiąc minął naprawdę fajnie, a sierpień zapowiada się jeszcze lepiej, ale o tym może pod koniec filmiku, także przejdźmy do ulubieńców.
Na początek może garść.
Garść rzeczy z pielęgnacji, bo nie ma ich dużo. Pierwszą rzeczą, która naprawdę świetnie się u mnie sprawdziła w tym miesiącu, to jest taka nowość, którą mam pierwszy raz u siebie pod prysznicem, to jest taki lekko złuszczający żel do mycia z Dove. Powiem Wam, że przefantastycznie pachnie, zapach naprawdę bardzo długo się utrzymuje na naszej skórze. On ma sobie takie lekkie drobinki, ale <laughs> nie nazwałam go żadnym peelingiem, takim żelem z peelingiem, który taki typowo złuszczający na skórek, ale coś fajnego w momencie, kiedy tak jak ja używacie na przykład produktów brązujących i samoopalaczy, bo dzięki temu równomiernie to palenizna fajnie schodzi. Także to pierwszy produkt, no powiem Wam, że pachnie naprawdę przepięknie. Teraz też wiem, że w jakichś pudełkach w Polsce był chyba w Shiny czy w jakimś z pudełek, ale jeśli na niego traficie, to weźcie, bo naprawdę bardzo fajnie pachnie i no nie ściąga skóry, nie przesusza, naprawdę super się u mnie sprawdził. Teraz kilka rzeczy do twarzy. Może polećmy serią. Mam aż 4 produkty z Sylveco. Odstawiłam na chwilę obecną mój Clinique Take Days Off, tą wersję olejkową, ponieważ zwyczajnie w świecie jest mi go szkoda. A mam tutaj produkt właśnie z Sylveco, arnikowe mleczko oczyszczające. Ja Wam robiłam na temat tego mleczko osobny test na moim kanale. Właśnie pokazywałam Wam, jak on sobie radzi z demakijażem. A ponieważ na jego zużycie mam tylko 6 miesięcy, tutaj zużyłam już trochę więcej jak połowę, postanowiłam, że teraz tak bardziej właśnie się przyłożę do jego denkowania. Jest praktycznie bezzapachowy, bardzo przyjemny. Ja go nie używam na wacie, tylko ja go po prostu tak jak ten olejek wyciskam dwie pompki na twarz, wszystko sobie tak rozmasowuję przez dłuższą chwilę, pompkę jeszcze na oczy, delikatnie kolistymi ruchami i z gorącą ścierką, tak jak w tym filmiku. Zobaczcie, jeśli jesteście ciekawe, bardzo fajnie sobie radzi, nie uczulił, nie podrażnia, nie ściąga oczu, nie tworzy mgły na oczach. No hipoalergiczny też tutaj jest, także naprawdę bardzo fajnie się sprawdził. Fajny skład, tutaj wszystko super się sprawdza, też jest przeznaczony do cery wrażliwej, cienkiej i przesuszonej.
Także Wam polecam, nie bójcie się mleczek, to mleczko też dużo nie kosztuje. Fajna, wygodna pompka, widzimy ile mamy produktu. Ja naprawdę bardzo chętnie go używam do demakijażu, do przemywania buzi jakoś tak nie za bardzo lubię go użyć, czy później go właśnie jeszcze tą ścierką z wodą ściągam. Naprawdę świetnie się sprawdzi, dlatego chciałam Wam o nim wspomnieć. Kolejny produkt jest Sylveco, to będą kremy jakby z tej samej serii, z tej samej linii, czyli lekki krem rokitnikowy oraz krem brzozowo-rokitnikowy z betuliną, czyli mój krem na dzień, który już praktycznie dobiega końca. Myślę, że w ciągu tygodnia go zdenkuję. I krem właśnie na noc. On tu już jest taka bogatsza forma, bardzo, bardzo treściwy. To ja Wam może, on jest tak zabezpieczony i tylko na ten krem mamy tylko 3 miesiące na zużycie, na ten drugi 6. Bardzo taki intensywny, jarzębinowy kolor. No myślę, że tutaj już połowa mi go zeszła. Niewielka ilość wystarczy, bo on naprawdę jest bardzo taki treściwy, taki masełkowaty pod palcami i tak myślę, że przynajmniej pół godziny trzeba mu dać na wsiąknięcie się. Za co lubię te kremy? Lubię te kremy za to, że są niedrogie, że mają naprawdę bardzo fajne składy, które działają, które moja cera lubi, po których mnie nie wysypało, które moją buzię bardzo mocno fajnie nawilżają, tak rozświetlają. Mam wrażenie, że skóra jest taka bardziej pełna blasku i bez makijażu też wcale źle się tak nie czuję. Często też tak na weekendzie latałam, czy po prostu zmywałam makijaż po pracy, kiedy przychodziłam, kiedy miałam ochotę już go więcej nosić, a na dziś później musiałam wychodzić, to na tyle się dobrze ze sobą czułam, że te produkty naprawdę chcę Wam polecić. Te produkty są dostępne na stronce zarówno Go Green Skin, jak i na stronce The Natural Skincare. Podlinkuję Wam na dole obydwie stronki, żebyście mieli wybór dziewczyny w UK, żebyście wiedziały, że te produkty są tutaj dostępne. No, dla mnie naprawdę rewelacja. Kolejny produkt Sylveco, który aż tak bardzo nie myślałam, że mi się spodoba. Myślałam, że będzie taki po prostu lekki krem. W sumie to jest taki lekki krem. To jest lekki krem łagodzący z bławatkiem, dobrze myślę, tak, nie, haber, bławatek, świetlik łąkowy, brzoza biała. Tutaj mamy 6 miesięcy na zużycie i myślę, że ja go przez te 6 miesięcy nie zdążę użyć, chociaż ostatnio zdarza mi się coraz częściej kogoś tam gdzieś malować i zawsze używam pod oczy ten krem, bo mam pewność, że właśnie jest lekki, fajnie nawilży, przygotuje skórę pod makijaż, a nikogo nie uczuli, także też może fajny produkt dla dziewczyn, które malują. Pompka bardzo lekka, to Wam może pokażę. Bardzo lekka, przyjemna konsystencja, niewielka ilość wystarczy na rozprowadzenie. No tak jak mówię, ja nie czuję, mimo że jest naprawdę lekki i taki lekko nawilżający, ja nie czuję pod koniec dnia, żeby moja skóra jakoś była bardziej przesuszona czy cierpiała na tym, że używam tak lekkiego produktu i naprawdę się u mnie fajnie sprawdza. I jego cena też w porównaniu do tego, jak on jest wydajny, że wystarczy na 6 miesięcy, jest pompką, jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo korzystna. Kolejny produkt, który też Wam już pokazywałam, tutaj jest tylko w opakowaniu po serum z Estée Lauder, także na to nie zwracajcie uwagi. Tutaj mam zamknięty po prostu olejek Marula. Przefantastyczny olejek, zamiast serum, pod makijaż, na rano, na wieczór. Też jeśli kogoś maluję, to tego używam jeszcze Jeszcze po prostu mnie ten produkt nie zawiódł. Dziewczyny go też porównują na internecie do działania w stronę, tak jak Effeclar Duo Plus, czyli właśnie, że łagodzi, wyrównuje koloryt. Naprawdę świetny produkt. Ja za 100 ml na eBayu zapłaciłam około 8 funtów, tylko była niezbyt fajna butelka, dlatego przelałam sobie tutaj do tej, bo jest właśnie z wygodną pompką. Jak widzicie, bardzo Wam polecam olejek Marula. Już kilka razy o nim mówiłam, też dałam go mamie. Kilka dziewczyn, które właśnie dziś malowałam się nim, też właśnie zainteresowało, co mnie naprawdę cieszy. Także to tyle z pielęgnacji, bo nie chcę się powtarzać, że cały czas używam szczoteczki Foreo Luna Mini, którą lubię i w sumie ta pielęgnacja teraz jest tak na bieżąco, wykańczam to, co mam, bo tego kremu to już dosłownie tutaj mi zostało, tak jak mówię, może jeszcze na tydzień czasu i w ruch pójdzie krem nagietkowy. Świetne kosmetyki, polecam Wam serdecznie. Jeśli chodzi o ulubieńca paznokciowego, to muszę Wam koniecznie pokazać, mimo że to już ten lakier nie jest może w najświeższym stanie, ale Barry M właśnie lakier w odcieniu Matte White, nie wiedziałam, że on jest matowy. To jest właśnie biały lakier, który moim zdaniem bardzo fajnie wygląda na paznokciach. Nie jest taki korektorowaty, dosyć fajnie się trzyma. Tu już gdzieś mi oczywiście odprysnął, ale tak jak mówię, jak Wam to pokazuję, nieprofesjonalnie. Tak jak Wam mówię, no ja też robię w domu wszystko, chodzę do pracy i naprawdę myślę, że to fajnie wygląda do takiej lekko palonej skóry. Na lato jak najbardziej białe czy czarne paznokcie. Myślę, że też fajnie wyglądają. Ja nie przypadam za pastelami, źle się z nimi czuję, a jeśli chodzi o coś jasnego na paznokciach, to myślę, że ten z Barry M całkiem fajnie się sprawdza. Coś na pograniczu kolorówki i pielęgnacji, a co Wam kolejny raz chcę pokazać, to jest MAC Fix Plus, czyli właśnie taka woda nie utrwalająca, tylko woda ściągająca pudrowość z twarzy, która fajnie odświeża makijaż w ciągu dnia. Ja też często właśnie psikam pędzle, zanim zaaplikuję jakiś pigment, czy pędzel przed podkładem. Też fajnie się kogoś malujemy, bo to jest taka naprawdę fajna, taka luksusowa kropka nad i, która przepięknie pachnie. Jeśli nie macie, nie szkodzi, dużo nie tracicie, ale jeśli ją macie, na pewno macie przyjemność z jej użytkowania. No tutaj myślę, że jeszcze 2 miesiące i zakupię kolejne opakowanie, bo tu już jest właśnie druga sztuka tego kosmetyku. Teraz przejdźmy do kolorówki, którą sobie tutaj też ładnie, elegancko naszykowałam. Dwa produkty Wam pokażę, których nie mam na sobie, a resztę to jest wszystko, co mam na sobie, tak żeby dzieci przy okazji mogły zobaczyć, sprawdzić, jak to się na mnie prezentuje. Jeśli chodzi o makijaż oczu, w tym miesiącu jeśli się malowałam, najczęściej sięgam właśnie po którąś z tych paletek. Albo jest to Urban Decay Naked trójka, która w grudniu skończyła rok i powiem Wam, że też jeśli w tym miesiącu kogoś malowałam, to najczęściej właśnie używam tych cieni. Tutaj jak widać ten dotknął już ostro denka oraz dwa te cienie są też dosyć mocno już Tak jakby, wiecie, wyżłobione, wygłębione. Naprawdę często po nią sięgam. Gdybym miała usunąć wszystkie swoje paletki, stawiałabym sobie tą i myślę, że wyczarowałabym jeden przepiękny makijaż, zarówno dzienny, jak i wieczorowe, fajne opakowanie na wyjazd. Myślę, że jak najbardziej, ale na wakacje nie biorę, bo na wakacje nie ma zamiaru brać po prostu żadnych kolorów, żadnych produktów z kolorówki, jedynie coś do ust ochronnego i tyle. Drugą paletką, po którą też bardzo często sięgałam, którą chyba nawet, tak mi się wydaje, Alicja Czarodziejka pokazywała w takich kosmetykach must have na lato. Tak mi się coś kojarzy, to jest Naked 2 Basic. Paletka również z takimi neutralnymi cieniami. Powiem Wam, że bardzo lubię, a nie, przepraszam, ten cień dzisiaj mam na brwiach, mam właśnie nim dzisiaj brwi zrobione też na tutaj myślę, że widać lekkie zużycie. Myślę, że bardzo fajna paletka, taka właśnie podstawowa. Często też używam tego czarnego cienia do robienia kresek. Bardzo ładne, neutralne, naturalne kolory, też fajne, kompaktowe opakowanie z lusterkiem, także też coś fajnego na wyjazdy i świetne kolory do uzupełniania brwi, o czym Wam już też kilka razy wspominałam, takie jest moje zdanie. I teraz produkty, które wszystkie mam na sobie. To jest mój taki makijaż do pracy, kiedy zaczyna się robić ciepło. To są produkty, które ładnie na buzi wyglądają przez te kilka godzin. Zacznijmy od podkładu, to jest Lancome Teint Miracle w odcieniu 02. Podkład, którego test był u mnie na kanale. Podkład taki wyrównujący koloryt, lekko kryjący, rozświetlający dosyć naturalnie moim zdaniem. Czy dałam sobie rozświetlacz dzisiaj na policzki? Właśnie coś mi tak brakuje. Ale dobrze, że zauważyłam. W każdym razie odnośnie podkładu. Dwie pompki wystarczą, najbardziej lubię go, powiem Wam, w sumie aplikować palcem, też jest najszybciej, nie traci przez to na nakryciu, na wykończeniu i na trwałości, także naprawdę podkład dla mnie na to idealny. Jeśli nie szukacie mocnego krycia, takiego lekkiego blasku, rozświetlenia, nie macie zbyt dużo niedoskonałości na skórze, bo takie podkłady lekko rozświetlające mogą jeszcze bardziej je wybijać, to myślę, że to jest podkład dla Was. Dodatkowo ładnie pachnie, ma taką lekko różaną nutę w sobie, ale to nie jest coś, co mi absolutnie przeszkadza. Ja go kupiłam na eBayu, oryginalny, ktoś tam po prostu zły kolor kupił czy coś za 23 funty. Cena regularna to chyba 29, ale w John Lewis do któregoś lipca, <laughs> nie wiem do kiedy, jest minus 10%, także te minus 3 funty można go sobie wyhaczyć. No teraz naprawdę będę po niego chętnie sięgała. On ma filtr 15, co jest dla mnie niestety zbyt niskie i muszę używać jeszcze pod niego no, filtr po prostu przeciwsłoneczny. Dalej jadąc pod oczy, Salmon Concealer to jest ten mój odcień. Mój odcień to jest który? Właśnie teraz nie wiem, czy to jest 0 02 chyba, teraz Wam powiem, że nie wiem, bo są chyba dwa odcienie. W każdym razie to jest brzoskwiniowo, taki właśnie łososiowy korektor pod oczy, który moim zdaniem bardzo fajnie kryje te moje przebarwienia, których tutaj się nabyłam w ogóle, nie wiem skąd, po co, na co. W każdym razie jest to korektor, który bardzo fajnie nawilża, który nie jest ciężki, który lubi czasem przerolować, jeśli jest przypudrowany jakimś lekkim pudrem, także pod oczy trochę więcej pudru należy w niego wcisnąć, ale trzyma się przez cały dzień, nie przesusza tej okolicy, jest kremowy, niesamowicie wydajny, 10 funtów, ale tak jak Wam mówię, ja tu jakiś dosyć duży kawałek z niego odkroiłam. Często też maluję dziewczyny, bo on bardzo ładnie rozświetla moim zdaniem tą okolicę pod oczami, także myślę, że warto, bo wróciłam teraz kolejny raz do tego korektora z Maybelline, tego nie mogę teraz znaleźć, ale chodzi mi o ten Fit Me w odcieniu 15 i on mi tego tutaj tych moich plam, tych moich kropek nie przykrywa, także no znowu używam tego łososiowego. Dalej, jeśli chodzi o puder, absolutnie nie polecam Wam Mary Luminizer, nie Mary, no Mary jako puder to nie za bardzo, The Balm Sexy Mama, bo uważam, że to jest puder, który fajnie wygląda na buzi przez bardzo krótki czas, na okres już taki wakacyjny w ogóle się nie sprawdzi. Może pod oczy przy lekkim korektorze, przy takim dosyć kremowym na pewno nie, przy tym też bardzo szybko dotknął denka i mam niesamowitą teraz ochotę na puder ten z Hourglass, który właśnie ostatnio Kinga The Pink Rock pokazywała, robiła jego recenzję i myślę, że dopiero gdzieś na okres właśnie taki bardziej urodzinowy, czyli gdzieś na wrzesień sobie ten puder kupię, bo jest dosyć drogi, a teraz idziemy na wakacje, mam też kilka innych wydatków, także na pewno go kupię, bo chyba to jest coś, czego szukam i też mam ochotę na jakiś taki bardziej puder na bogato. Chociaż puder z Synergen, o którym Wam w końcu muszę powiedzieć, bo gadam, gadam i gadam i gadam. To jest Synergen Compact Powder w odcieniu 04. Również puder, który szybko dosyć dotknął denka, mam go też teraz na buzi. Bardzo fajnie wygląda, nie wygląda zbyt tak ciastkowato, nie tworzy efektu maski, nie tworzy takiej mega pudrowości na buzi, wygląda fajnie, naturalnie. Też dosyć często w ciągu dnia czy przed filmikiem na przykład sobie po prostu, wiecie, ściągam sebum z buzi, biorę go tak odrobinę, wciskam w te miejsce, gdzie mi się trochę bardziej świeci i myślę, że też ładnie wygląda na buzi. Jest bardzo tani, dostępny w Polsce, także Wam go polecam. Z tego co też wiem, to odcień 04 to jest odcień najjaśniejszy, bo tam nie idzie od jedynki do czwórki, od czwórki do jedynki, jeśli chodzi o jasność. Dalej, jeśli chodzi o bronzer, powiem Wam, że absolutnie moim ulubieńcem, którego też mam właśnie teraz na sobie, jest taki puder, który ma być teoretycznie pudrem, mineralnym pudrem brązującym marki Vita Liberata, luksusowe właśnie opalanie, Muszę wam nagrać osobny test. Przefantastyczny puder z przemiękkim pędzlem, który naprawdę jest bardzo fajnie wykrojony i tutaj super się wpasuje w mój policzek. Ja go próbowałam tak, jak go producent zaleca, żeby się nim przybrązowić jako samopalaczem, ale dla mnie on absolutnie nie działa i ja nie widziałam tego efektu właśnie samoopalania, ale jako bronzer sam sobie myślę, że jest naprawdę fajny. Z pudełka ze stronki Latest in Beauty to Glamour Summer Edition sprawdził się mi świetnie. Wiem, że też kilka z Was kupiło, jesteście zadowolone, także super. Ten pędzel też na pewno chętnie będę wykorzystywała do innych produktów, bo też go właśnie używałam z innymi bronzerami i sprawdza się naprawdę super. Różem, który najczęściej używałam w tym miesiącu, jest to róż, którego spadło mi wieczko. Jest to róż wypiekany z marki Makeup Revolution Love Me The Best, czyli te właśnie róże wypiekane. On ma taki kolor jak właśnie truskawki ze śmietaną, bardzo ładnie, naturalnie wygląda na policzkach. W sumie to on mi taki blask na nich nadaje. Można ten efekt stopniować, ja go dam sobie tak tylko niewielką ilość, bo wychodzę do pracy, no w sumie już za chwilę, także tak już muszę trochę przyspieszyć z tym filmikiem. Bardzo fajne, bardzo tanie, ładnie wyglądają, nie utrzymują się jakoś spektakularnie długo, ale naprawdę myślę, że jeśli szukacie róży wypiekanych, to może warto skusić się na te z Makeup Revolution. Bardzo ładnie wyglądają na lato, takie właśnie świetliste, nie świetliste, ale właśnie takie mineralne, wypiekane wykończenie. Myślę, że sprawdzi się super. Jeśli chodzi o rozświetlacz, którego właśnie zapomniałam zaaplikować na policzki, to pozwólcie, że to zrobię teraz. Który Wam wspominałam już kilka razy, w którym jestem absolutnie zakochana i jest to taki trochę, nie trochę, no dużo tańszy odpowiednik, zamiennik, może nie odpowiednik, ale zamiennik właśnie rozświetlacza z MAC'a Soft and Gentle. To jest rozświetlacz marki My Secret i to jest po prostu odcień Princess Dream. Nawet widziałam, że on ma jakiś odcień. Ja go najbardziej lubię po prostu nakładać tym takim pędzelkiem typu wachlarz z Real Techniques. Uważam, że wygląda bardzo fajnie. Jego też lepiej dać sobie trochę większą ilość, bo ten blask z czasem lekko zanika. Ale nie znam rozświetlacza, który by chyba, nie wiem, przez cały dzień mi się trzymał po 10 czy 12 godzin na policzkach. Także to sobie można dołożyć. No myślę, że wygląda przepięknie, tak, także Wam mówię, to jest cena, nie wiem, 10-15 zł, na pewno nie więcej, przez to, że to jest produkt wypiekany, to wystarczy Wam po prostu na wieki. Fajnie też się sprawdza jako cień na powiece, do rozświetlania kącików, na dług tutaj Cupidy, naprawdę świetny produkt, uwielbiam go i też mogłabym odstawić wszystkie rozświetlacze, które mam i zostać tylko z tym. Dalej, dwie rzeczy do oczu, jak zawsze, jak w każdym makijażu, cielista kredka z Rimmela 005 Nude z serii Scandaleyes, także tylko tyle chcę Wam o niej przypomnieć, bo myślę, że jeśli przez też lato nie robicie żadnego makijażu na oczach, żadnych cieni nie dajecie, a taka kredka i tusz, myślę, że już naprawdę Robi fajny look. I jeszcze tusz, który też mam teraz na rzęsach, to jest Essence Lash Mania, mój faworyt, tusz, który naprawdę już kupuję nie pierwszy, nie drugi, nie trzeci raz. Ostatnio coś tuszę z Essence, miałam wrażenie, że mi trochę tak podrażniają, ale to chyba jednak coś innego, chyba zbyt blisko okolicy oczu aplikowałam olejek, który Wam pokazywałam na Instagramie. To jest olejek z AA, już go dałam dalej i miałam wrażenie, że on mi trochę podrażniał skórę, jakieś takie dziwne, suche skórki mi robi. Wstawiam Wam zdjęcie, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. I przez niego właśnie moja cera przez kilka dni podczas jego używania była w gorszym stanie, ale już go odstawiłam i wróciła do normy, także ten tusz też się u mnie fajnie sprawdza. Tutaj Wam małe zbliżenie na rzęsy, żebyście zobaczyli, jak wyglądają. No teraz jestem dosyć mocno przyciemniona, aż tak ciemna nie jest, po prostu już nie będę rozjaśniała aparatu, chodzi tylko o to, żebyście zobaczyli, jak wyglądają rzęsy. Groszowe sprawy i myślę, że naprawdę warto go mieć, choćby sprawdzić, dużo nie stracicie, a może znajdziecie coś, co się u Was fajnie sprawdzi. I dwa produkty do ust. Produkt, który kiedyś na tym myślałam wrzucić w buble, chyba w końcu tego nie zrobiłam. To jest Clinique Chubby Stick odcień Whopping Watermelon. Nawet trochę już widać zużycie. To jest taka miniaturka, którą miałam kiedyś w jakimś pudełku. Na tyle fajny produkt, że właśnie w formie kredki wysuwanej, tutaj już go więcej nie ma, dosłownie go tyle, ale myślę, że go kupię, bo naprawdę podoba mi się, jak wygląda. To jest taki półtransparentny, o tutaj jest półtransparentny odcień, który fajnie nawilża usta, może nie jakoś na spektakularnie długo, ale myślę, że ten właśnie jasny róż bardzo fajnie wygląda. Tak na co dzień właśnie do pracy nie rzuca się zbyt mocno w oczy, dodatkowo lekko nawilża, nie klei się do włosów, kiedy tutaj gdzieś włosy, wiecie, wam nagle przewieje po ustach, to on tutaj nie zostaje. Myślę, że właśnie wygląda fajnie, naturalnie. Można też go często dostać w formie takich miniaturek. Tutaj Wam jeszcze raz pokażę odcień. Bardzo fajny. Myślę też, że do każdego typu urody. Początkowo na niego tak narzekałam, po prostu go wrzuciłam do torebki, bo myślałam, a będę go używała, bo go mam, szkoda mi wyrzucać czy komuś dawać, ale teraz naprawdę bardzo się z nim polubiłam, polubiałam, whatever. I jeszcze ostatnia rzecz to jest pomadka z Essence, którą kupiłam w sumie całkiem niedawno, ale naprawdę używam jej codziennie, też często do pracy.
To jest pomadka w odcieniu
To jest 05 z tej serii Color Stay. U mnie utrzymuje się jakieś 3-4 godziny, przez 3-4 godziny na ustach. Bardzo ładny, naturalny kolor na co dzień, cena też niska, fajnie tutaj ma tak wyżłopione jakby fabrycznie logo. Myślę, że fajna pomadka na co dzień, cena też nie jest duża, także może warto się przejść do szafy Essence i sprawdzić, czy jakiś kolor by Wam nie przypadł do gustu, bo tak właśnie na co dzień myślę, że takie pomadki są najlepsze. To nie jest też matowe wykończenie, którego ja w okresie takim raczej letnim nie lubię, bo myślę, że maty to raczej tak na jesień, na zimę lub na wieczór, także wszystko w takiej właśnie zgaszonej, różowej właśnie kolorystyce się u mnie w tym miesiącu najfajniej sprawdziło. No film oczywiście już 20 minut, tak nie więcej. To nie dowidzę <laughs> dokładnie. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dobra, kończę. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.